Hejka, słuchajcie, taki odcinek na szybko. Chcę po prostu pokazać, że patrzcie, zagrałam sobie w grę, patrzcie, ile przejechałam. Miałam mega dużo torów i popatrzcie, właśnie wjeżdżam do niego. Pierwszy raz cało to, więc dobra. Tak wygląda, słuchajcie, całość, no. Więc albo mnie zresetuje, albo coś, jestem ciekawa. Trzy, cztery. Ło! Okej. O, to jest coś takiego. I teraz mogę się, ej, fajnie, bo mogę się podbudowywać na przykład właśnie tutaj. Fajnie, no. Jej! Naprawdę fajnie.
I co, Emiś, jesz troszkę?
O nie, ja. A, ale tu mam teleporta.
Czy nie?
Dobra. Ej, co mi się stało z głową?
Emiś?
To mi się mi wytłumaczy, co?
To zjedz troszkę, ja zaraz będę.
Bierzemy tu wszystko. Idziemy, tu się teleportujemy. I patrzcie, normalnie mogę się tak podbudować. Mogę się właśnie tutaj podbudować. Patrzcie. Tylko że niestety mi to zaraz zniknie, no więc jak wyjdę z gry, ale tylko chciałam wam takie pokazać na szybko, że jednak tu weszłam. Ej, wejdziemy sobie na jego ramię. Ha! Jestem tutaj na jego ramieniu, fajnie. Więc papatki, nie wiem, czemu kręci mi się głowa, ale papa. A tutaj.